Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam Was na szósty dzień naszego wyzwania wiosennego, wiosenne porządki i kontynuujemy, przynajmniej ja dalej kontynuuję na piętrze i dzisiaj zajęłam się kwiatkami z parapetów, kaloryferami, no i stwierdziłam, że już najwyższa pora powiesić firanki, bo jednak trochę za długo już ich nie było. I dlatego też ja najpierw skupiłam się właśnie tylko i wyłącznie na tym jednym piętrze, ponieważ wiedziałam, że nie chcę się spieszyć z tymi porządkami i tutaj akurat nie przeszkadza mi to, że tych firanek kilka dni nie było. Natomiast jeżeli chodzi o salon, to już nie do końca by to było takie fajne, dlatego z salonem chyba troszkę inaczej te porządki zrobię. Jeszcze muszę sobie to jakoś tak, wiecie, przemyśleć, żeby to miało takie ręce i nogi. <laughs> Ale wracając do filmiku, no to tak jak Wam wspomniałam, zajmujemy się dzisiaj kaloryferami i oczywiście można to kaloryfery wyczyścić na różne sposoby. Może to być zwykła szmatka, może być swiffer, może być taka specjalna szczotka do kaloryferów, może być również rolka po ręcznikach papierowych założona na rurę od odkurzacza, zabezpieczona na przykład taśmą malarską, czy nie wiem, taką mocną gumką, recepturką, ale musi być na tyle mocna, żeby rzeczywiście nam tą rolkę utrzymało na tej rurze. Więc tutaj mamy naprawdę bardzo dużo sposobów. Ja tym razem wykorzystałam sobie myjkę parową i jak najbardziej ten sposób jest bardzo dobry, chociaż uważam, że jeśli chodzi o te kaloryfery właśnie tego starego typu, te takie żeberkowe, jak właśnie tutaj widzicie, to tak czy inaczej musiałam jednak ręcznie, zwłaszcza tam w środku w tych żeberkach, lepiej sobie powycierać. Ja mam jeszcze o tyle dobrze, że moje żeberka są takie dość szeroko od siebie odstawione, rozstawione, więc jeszcze tam moja ręka się w miarę tam zmieści, bo czasami niestety jest tak mała odległość, że dość ciężko dostać się tam. Ale no akurat u mnie nie ma tego problemu, chociaż nie przepadam za tą czynnością, bo jednak ręce, no te żeberka nie są, wiecie, takie gładziutkie jakieś, tam czasami się znajdują jakieś dziwne wypustki, które <laughs> potrafią podrapać po rękach. Natomiast jeśli chodzi o tego typu kaloryfery, jak teraz widzicie, to do nich są oczywiście specjalne szczotki, można je rozkręcić. Ja na razie jeszcze tego nie robiłam, bo sezon grzewczy jeszcze się nie zakończył, chociaż ja to czyszczenie przeprowadzałam, jak grzejniki akurat były wyłączone, bo była w miarę fajna temperatura. Także jak mówiłam, są do takich kaloryferów właśnie szczotki specjalne. Wiem, że niektórzy najpierw wydmuchują sobie nawet suszarką, tak wiecie, od góry i wszystkie jakieś tam takie niefajne rzeczy dołem nam wylatują. A tutaj tak naprawdę tą myjką zrobiłam sobie dwa w jednym, bo i wydmuchałam to, co miałam wydmuchać, i przy okazji również tam przeczyściło.
I ja oczywiście wyczyściłam wszystkie kaloryfery, jakie mam tutaj na piętrze. Nie pokazuję tego wszystkiego, bo no w zasadzie oglądalibyście dokładnie to samo, co widzicie teraz.
About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't
Do wytarcia parapetów używałam jak zwykle mieszanki wody i mydła kastylijskiego.
about to see the world in action.
I tu możecie zobaczyć, że jestem trochę inaczej ubrana, ale te kwiatki były sobie w tej wannie przez kilka godzin, bo najnormalniej w świecie zapomniałam o nich, więc sobie tam leżały. Ale to w sumie nawet dobrze wyszło, bo lepiej ociekły z wody. <laughs>
Somehow we can't miss out. I'm done living life with the lights out.
No i zajęłam się wreszcie powieszeniem tych firanek, bo wiecie, generalnie ja lubię firanki wieszać na samym końcu. No ale jeżeli mamy te porządki tak rozłożone i to na dłuższy czas, no to też wiecie, no nie chcę, żeby te okna zipiały, <laughs> jak ja to mówię, tak całkiem puste, więc stwierdziłam, że no najwyższa pora powiesić te firanki. Zwłaszcza, że moim zdaniem oczywiście pozbyłam się kurzu z takich miejsc, co do których nie zaglądamy jakoś tak, wiecie, często. Jakoś no nie wycieramy szaf, nie wiadomo jak często, tam, nie wiem, obrazków, czy tych ścian też nie przecieramy raz w tygodniu, tylko zdecydowanie rzadziej, czy tam kaloryferów. Natomiast pozostałe rzeczy, które tak naprawdę zostały do zrobienia mi w tym pokoju, czyli przetarcie mebli, łóżka, tego typu sprawy, no to są rzeczy, które jednak zdecydowanie robimy częściej, więc nie myślę, żeby ten kurz aż tak bardzo się tutaj zaczął mi unosić i nie wiadomo w jak strasznym stanie będą te firanki za 2-3 dni. I ja jak zwykle wieszam firanki zaraz po praniu, jak są wilgotne. Zawsze mam firanki takie, których nie trzeba prasować, bo nie lubię tego prasowania. Nawet jeśli już mi się zdarzyło kupić takie, to albo traktuję je taką, wiecie, parownicą tą pionową, chociaż też nie przepadam za tym, bo potrafią ręce po chwili naprawdę no, dać w kość i to tak porządnie. Natomiast i czasami lepiej naprawdę już wyprasować. Ale ja wychodzę z założenia, że trzeba sobie ułatwiać życie i wybieram firanki, których właśnie nie trzeba prasować, a nawet jeśli na tych są takie większe jakieś zagniecenia, ja i takie spinam, więc tak i tak nie będzie tego widać. I tak zresztą tutaj możecie zobaczyć, że one są zmięte.
Ale jak się to zepnie, nie będzie widać i mi to absolutnie w niczym nie przeszkadza, a zdecydowanie przyspiesza i ułatwia pracę.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now,
I mimo że tego pokoju nie widzieliście w tamtym tygodniu, to chyba tylko lampę jak czyściłam, to pamiętam, że zmontowałam. Ale wszystko, co robiłam w innych pomieszczeniach, które widzieliście, również w tym pomieszczeniu były robione, <laughs> więc staram się naprawdę żadnego pokoju nie traktować po macoszemu, mimo że mam pokoje, które lubię bardziej sprzątać i mniej. Nie wiem, też tak macie, <laughs> że na przykład ten pokój Wam się fajnie sprząta, ale już jakiś tam inny to nie do końca. Także dajcie znać, czy też <laughs> macie jakieś takie dziwne podziały jak ja.
beyond all
I tutaj tego niestety nie będzie widać, ale te firanki również są spięte i używam do tego takich kokardek srebrnych. Ja je pokazywałam przy okazji porządków chyba przed świętami Bożego Narodzenia. Chyba tak. Ale błyszczą się, są srebrne, bardzo je lubię, więc nie wiem, pasują mi tutaj do tego pokoju. I tutaj zdradzę Wam taką swoją małą tajemnicę, że uwielbiam błyszczące rzeczy. <laughs> Mimo że tego nie widać, ale naprawdę bardzo, bardzo lubię. Zawsze muszę się zatrzymać przy jakichś takich stoiskach, gdzie widzę coś błyszczącego. Nieważne, czy to biżuteria, czy ubrania, nieistotne. <laughs> Ale póki co dziękuję Wam bardzo i do jutra. Trzymajcie się, pa pa!
agents of.